Dzień dobry. Dzisiaj będziemy kopać jako Steve, żeby zrobić Stacha zadowolonego. Żebyśmy dostali wszystkie trzy diamenty. Dwa to było ostatnio najlepiej, ale spróbujmy. Najpierw kto?
Ty.
Spróbujmy. Jeszcze diamenty dostaliśmy. 7 sekund.
Dobra.
Teraz kolej tego.
Dobra, teraz moja kolej. Eś, eś, eś. Eś, eś, eś. No. Git.
Ale ten, robiliśmy wtedy robiliśmy testing tej gry, co nie? No to mi wyszło najlepiej. Ale na drugiej mojej próbie wyszło gorzej. A teraz to poszło lepiej temu gościowi, więc
Goat.
Wszyscy, obydwaj jesteśmy goat, bo mamy i tak dwa diamenty jednak.
Goatami.
No, czyli razem cztery diamenty.